Witam wszystkich, z tej strony Pilarz Amator. To jest tylko taki króciutki filmik informacyjny, bo niektórzy się bardzo interesują, co się u mnie dzieje. No i właśnie akurat zielsko pokazuję, bo jak to się mówi, w handlu dla niektórych to sezon na kosy się już kończy. Natomiast jeśli chodzi o użytkowników sprzętu, to można powiedzieć, że sezon jest w pełni, albo teraz dopiero się porządnie zaczyna, ponieważ lipiec był dość suchy i jak obkosiliśmy nasze tereny, to już nic nie rosło. Tutaj ta cała działka, gdzie suszę drewno, to była istna pustynia. Ogólnie ta działka jest dość sucha, więc jak rzadko pada, to po ścięciu ładnie tutaj zasycha to ściernisko i jest święty spokój z koszeniem. Wiem, że niektórzy lubią trawkę, ale akurat w mojej sytuacji ta działka jest łatwiejsza do zagospodarowania, jak nic nie rośnie. Ale e, przez ostatni tydzień z pustyni i z wyschniętego ścierniska robi się już z powrotem młoda dżungla pokrzyw i nie tylko, więc jeżeli tutaj na tej ubitej, ujeżdżonej, suchej działce zaczyna tak rosnąć, to wszędzie indziej po prostu będzie dżungla po tych deszczach. Tym bardziej, że po tych zimnych dniach, naprawdę zimnych i nocach, teraz ma, ma znów przyjść trochę ciepła. Więc po tych deszczach, po tych deszczach jak przyjdzie ciepło, to będzie wszystko rosło w oczach i nic, tylko kosy w dłoń i do boju. Natomiast takie informacje, no co u mnie? U mnie wszystko w porządku, po prostu, po prostu jak widać po mojej gębie jestem zmęczony jak jasna cholera. Bardzo jestem zmęczony, ale ogarniam. I teraz taka prośba, yy, właśnie, bo gadam, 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 a w innej kwestii do Was yy, ten filmik robię. Zrobiłem w tej chwili ankietę na kanale. Jest to powtórka ankiety z zeszłego roku, e, aczkolwiek w zeszłym roku nie doprecyzowałem, może na mnie, w zeszłym roku nie doprecyzowałem, e, że zależało mi, żeby właściciele chińskich kos brali udział w ankiecie. Nie wpadłem na to po prostu i ogólnie mm, wszyscy, tak, wszyscy, wszyscy głosowali. Więc w tej chwili taka prośba, żeby w ankiecie wzięli udział tylko użytkownicy chińskiego sprzętu. Jest mi to po prostu potrzebne, tak? Mm, że tak powiem, podczas testowania kos mam e, informacje od zawodowca, który chińską kosę u siebie męczy. Mm, ja mam spojrzenie amatora na chiński sprzęt e, i żeby można było pod koniec lata podsumować to wszystko, to jest też potrzebna informacja, jak wygląda przekrój rynku, czyli na przykład ile litrów mieszanki przeciętny użytkownik chińskiej kosy spala w sezonie. Jest to bardzo ważne, już dużo to odpowiedziało, bo w zeszłym roku był ten eksperyment.
gdzie po dwudziestu dwóch litrach mi padła kosa. No i z ankiety wynikało, że u ponad sześćdziesiąt procent osób ten sprzęt wytrzymałby do końca gwarancji nawet dłużej, tak? Te dwadzieścia dwa litry, bo w większości osoby, które kupują chińskie kosy, to są osoby, które bardzo mało koszą i zwyczajnie nie potrzebują drogiego sprzętu. E, więc, ale w zeszłym roku w ankiecie brali udział wszyscy, więc w tym momencie, żeby te wyniki były dokładniejsze, to bardzo mi zależy, żeby w ankiecie wzięły udział tylko osoby, które mają chińskie kosy albo które używają chińskich kos. Ewentualnie jak ktoś używa i markowych, i chińskich, to jeżeli jest w stanie powiedzieć, ile chińską wypala w sezonie, to też byłbym wdzięczny. Natomiast ja pomimo potwornego zmęczenia, mimo wszystko działam. Aha, i taka mała <laughs> dygresja, bo w niedzielę miał być film. E, właśnie dość taki gadany, ale chciałem po prostu ująć w jakąś klamrę, e, jak wyglądało u mnie z chińskim sprzętem, czyli zaczynałem od markowej kosy, potem były, były chińskie. Tylko ze względu na pogody, bo zimno jak diabli, porobiłem sobie niewybredne żarty o pewnej panience na G i o pewnym ociepleniu stosunków klimatu z ludźmi, tak? Eee, I hmm, widocznie za dużo tego było i film został uznany za nieodpowiedni dla społeczności YouTube. Eee, I zwyczajnie nie, no kurczę, te żarty były rozciągnięte w czasie. Siedziałem nad tym filmem wczoraj i, i po prostu stwierdziłem, że nie, no nie, nie, jak powycinam, to będzie to po prostu z dupy. Nagrałem jeszcze raz y, film, ale pół rzeczy, pół rzeczy, co chciałem powiedzieć, to pozapominałem i wyszedł dziadowski film, ale trudno się mówi. No po prostu mam wrażenie, że im jest zimniej, tym całe środowisko związane z pewnym rodzajem propagandy robi się coraz bardziej nerwowe i jak algorytmy sobie wychwycą jakieś niewybredne komentarze na temat ocieplania stosunków planety z ludźmi, <clears throat> no to może film zostać uznany za nieodpowiedni dla społeczności, tak więc no nic. Na razie się powstrzymam, żeby, żeby jakiś czas nie być na celowniku, a jak będzie okazja, to i tak sobie pożartuję z nich. E, więc ten, więc jak mi się uda, to dzisiaj wleci ten film wczoraj nagrany na prędce, bo tamte, tamten jak oryginalny jak potnę, żeby powycinać te fragmenty z panią Gretą i tak dalej, to no to niestety będzie z tego sieczka, tak? Więc wrzucę ten wczoraj na żywca kręcony film, a później będę leciał już chronologicznie. Więc dobra, ja zasuwam z montażem, a wy bierzcie udział w ankiecie. Bardzo was o to proszę, bo chciałem wiedzieć, jaki jest mniej więcej przekrój. Nie przekrój, co ja gadam. Hmm, jaka jest sytuacja na rynku, tak? Czyli mniej więcej w jaki sposób są eksploatowane chińskie kosy, bo yy, To pozwoli poukładać w całość, tak, pewne wnioski na przykład, tak, bo inaczej wygląda praca u zawodowców, inaczej wygląda praca u amatorów. Dobra, lecę, trzymajcie się, do następnego, hej.